Siemaneczko, z tej strony Dyniu, witam was w kolejnym odcinku z CS-a. Kolejne kontrakty, ostatnio same profity, to co się dzieje ostatnio, sam nie mogę w to uwierzyć. Profit za profitem, dlatego dzisiaj robię troszkę bardziej kontrakciki, bardzo, ale to bardzo ryzykowne. Wszystko nam ostatnio zaczęło siadać, może nie wszystko, ale jesteśmy cały czas na plus, ostatnio jesteśmy na plus, więc dzisiaj też dość ryzykowny kontrakt. Już wam mówię na co dokładnie. Korzystając ze strony tradeupspy.com, jest to według mnie najlepsza strona do robienia kontraktów. Korzystając ze strony, zobaczcie, jak wygląda kontrakcik. Używamy tutaj kilku skinów z, oczywiście to jest operacja Prisma Case, są to UMP-ki fioletowe w StatTraku, Minimal Wear, więc lekko używane, spoko. Jeden UMP kosztuje około 5,50 groszy. Można wyrwać taniej, jeżeli gdzieś tam znajdziecie na rynku, więc dość tanio. Kolejny skin to jest Nowa Polymer, jest to skin z operacji BrokenFang, czyli z nowej skrzyneczki, fioletowy, troszkę droższy od tego umpa, bo 6,24, ale no dość tanio. Droższy skin, tutaj mamy kolejny droższy skin, to jest AUG Pulse, znaczy AUG, to jest no po drugiej stronie, po antyterrorystach jest AUG, po terrorystach jest SG, Pulse z operacji Phoenix, jest to skin najdroższy, bo kosztuje aż 12 zł, 67 groszy, jest w stanie field tested, więc mam nadzieję, że jak będziemy robili kontrakt, to właśnie polecam skinki z operacji Phoenix, a zaraz wam powiem, co możemy zdobyć. I ostatni skin to jest oczywiście z operacji Clutch, to jest Swag Mach 7, Swag 7, jak tam kto chce nazywać, field tested za 3 zł, więc jeden z najtańszych skinów. Co możemy dostać? Zobaczcie, co możemy dostać. Możemy dostać USP, Cortex, AWP Mortis, AUG, jakiś AK Redline. O to mi chodzi, AK Redline. 161 zł, jeżeli poleci AK Redline, mamy 3,33% szans na akacza. Później mamy Nowa, 3,36%, 34 zł tylko zarobku. Później mamy P90 Trigon, to jest te trzy skiny są z operacji właśnie Feniksa, więc na tych skinach możemy stracić, ale zarobimy dość dużo. Nie? Możemy stracić na tym P90, więc troszkę słabo. Później mamy AUG, 25 zł straty, później mamy jakiegoś XM-a, też strata, rewolwer to już też strata. Zysk, mamy 94 zł zysku, możemy zdobyć na USP-ie. USP, taki kozacki zielony USP, Minimal Wear z operacji BrokenFang. Jeżeli poleci w StatTraku, Minimal Wear 94 zł zysku, bo skin kosztuje 156 zł. Później mamy kontrakt na M4A4 Cyber Security. Ostatnio pisał do mnie widz, żebym zrobił kontrakt na to, więc to też może być taki kontrakt na to M4. Mamy na to 6,67% szans, czyli jak nam poleci, jesteśmy na proficie, czyli to, o co mi chodzi w tych kontraktach, żeby być na proficie. 67 zł kosztuje skin, więc 6 zł na plusie, to jest spoko, ale mogłoby być lepiej. I ostatni skin to jest właśnie 5-7, na której możemy stracić 17 zł tylko, więc według mnie kontracik dość spoczko.
Dość spoko skiny można dostać. Ogólnie na zysk tutaj mamy 3,33%, dodać 6,67, to już mamy 10% i kolejne dwa skiny to 20% na zysk. Tam chyba około 10% mamy na małą stratę i reszta to jest taka strata powyżej 10-20 zł, więc mam nadzieję, że dzisiejszy kontrakcik nam siądzie, że dostaniemy albo tego uspa, albo tego akacza kozackiego. Akaczek, drugi by mi się przydał, już mam jednego, drugi by się przydał, może też uspik polecieć, więc zaczynam właśnie wrzucać. Taki akaczek mógłby drugi polecieć, co nie? Drugi akaczek byłby spoko, kałach taki fajny. Zaczynam od tego właśnie Pulso, użyj w kontrakcie. Mam nadzieję, że właśnie akaczyk poleci, bo ten kałach jest do, no mówię wam, jest najlepszym kałachem w gierce według mnie, najlepszym kałachem w gierce. Wrzucam te dwa skinki, dorzucam teraz tymi skinkami i ostatni skin, który będę dorzucał, to będzie właśnie ten Mag albo Swag 7. Można mówić tak, można mówić tak. Klikam gotowy do wymiany. Mam nadzieję, że strona mnie nie oszukała i że mamy 20% na zysk. Klikam kontynuuj. Niestety. Ogromna, ogromna przepaść cenowa. Jesteśmy strasznie w plecy. Poleciał nam skin z kolekcji Pryzmatu, więc niestety <clears throat> nie zarobiliśmy na dzisiejszym kontrakcie. Jest to po testach bojowych. Zobaczymy, czy na stronie co było tak samo, też po testach bojowych dokładnie 42 zł w plecy, a na kontrakt wydaliśmy 61 zł, więc trochę lipa, lipa. Może tego skina użyję przyszłościowo do jakiegoś kontraktu, będę sobie go trzymał. No i zapraszam Was do zostawienia łapeczki w górę, komentarzy, piszcie, jakie chcecie kontrakty zobaczyć u mnie na kanale, jakie chcecie, żebym zrobił. Może mi się uda, jeżeli nie będą strasznie drogie, więc trzymajcie się do następnego odcinka. Strzała mordy.